Hi guys! <laughs> Czemu ja muszę to robić? Do mnie to kompletnie nie pasuje. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj pasować makijaż, który ostatnio Lexy wydała na rynek sprzedażowy. Nie wierzę, że to robię, nie? Okej, lecimy. Hi guys, byłam dzisiaj na zakupach. O tak. <laughs> Zobaczcie, co sobie kupiłam. <laughs> Pół godziny i będzie po wszystkim. Także dzisiaj robię coś niesamowitego, dlatego proszę was o łapeczkę w górę, o subskrypcję na kanale. Nie zmieniajcie o mnie, albo dobra, możecie mnie nawet zwyzywać w komentarzu. Zasługuję na to. Także byłem na zakupach i kupiłem tak. Spinki do włosów od Lexy Chaplin. I know what is this. I know what I'm use this. Yeah. Tutaj mamy jakiś piórnik. Ej, shadow paletę. Dalej mamy jakiś pistolet od Lexy. Modeling mascara, okej. Ciemny ajajaj na noc. Dalej mamy jakąś brązową kredkę. Będziemy rysować dzisiaj! Sakramencko, fundamencko! <laughs> Kolejna rzecz to jakiś gumisiowy żel. Dwa kremy, highlighter na noc, creamy bronzer, czyli nie dosyć, że plastyka, makijaż, to jeszcze gastronomia. Gąbka do ściskania, żeby się odstresować. Pomaga. Już się nie stresuję, mogę się malować. Od czego tu zacząć? Myślę, że od spinki, żeby włosy nam na czoło nie wchodziły. Patrzcie, to jak klipsy takie. Niektóre spinki, to wiem, są takie, że trzeba zrobić cyk, nie? A tutaj mamy klips. Trzeba odsłonić grzyweczkę, i będziemy przygotowani do najważniejszej rzeczy. O, włosa se wyrwałem. Kuźwa mać! Kobiety, jak wy możecie spinki nosić? Jak to się tak wrzyna w łeb, że ino się nie da wytrzymać. O. Ła, kuźwa, ukułem się. <laughs> Jestem gotowy! Zazwyczaj pierwszy kładzie coś na ryj, nie? Żeby cera była lepsza. Ale czego użyć, to nie wiem. Nie mam lusterko! <laughs> Wam się nie zdarza dziwnych min do lustra robić? Ja jestem w Polsce, że takie rzeczy się tu widzi. Dobra, to nie jest pistolet, to jest do rzęs. <laughs> Nie wierzyli, nie wierzyli. Ej, a ten bronzer to na cały ryj mam dać, żebym zmienił karnację, czy jak to wygląda? Nie wiem, do czego jest ta gąbka. Ona chyba jest do pudru, nie? Kurwa mać, no nie wiem, od czego zacząć. Zaczniemy od kredki. Lip pencil, czyli in English language to jest do ust. Przecież tu nic nie widać. Nie wiem, co ja robię, ale widziałem, że moja dziewczyna czasami tak robi. A to może być do konturowania. <laughs> Ej, czy ja to potem zmyję? <laughs> Jak to chujowo wygląda. Tutaj zostało białe, to trzeba zamalować. Wiecie, ja chciałem się tak powiększyć trochę, nie? Ale to chyba jest niemożliwe do zrobienia. O, to trzeba takie braki zastosować. <laughs> Ale Ty, wygląda jak jakaś laluna. <laughs> O, przepraszam, bo sobie rozmarzę makijaż. I to jest to na poliki, rzeczywiście! To muszę tak to zrobić, w tą stronę, żeby mi wyszczupliło twarz, okej. <laughs> Mam za gruby ryj do takich rzeczy. Nie będzie lepiej, nawet makijaż nie pomoże. Ej, użyję tego trochę jako pudru, bo zmieni mi się trochę karnacja i nie będzie prześwietleń. Ej, a nos też może mi to wyszczupli. W końcu ludzie przestaną mnie wyzywać, że mam krzywy ryj. Ty! A mogę sobie jakoś czoło tym zmniejszyć? Chłop w XXI wieku odkrył sposób, jak zasłonić swoje zakola. Kurde, smark mi poleciał? Razem z tym brązowym. <laughs> Jak widzicie, mamy tutaj różne kolory. Na oczy nałożymy sobie fioletowy. Co się śmiejecie? Wy też tak wyglądacie, jak się malujecie. O kurde, <laughs> ej, zamknąłem nie to oko. W ogóle maluję se to, to mam zamknięte, a to otwarte. Ja pierdzielę. No tutaj wprawa rzeczywiście musi być wprawiona. <laughs> Jaka morda. Dajmy świecący. O, tu, oho, oho. Ej, wyglądam, jakby ktoś mi oko podbił, nie? A jakbym sobie zrobił dookoła? Nie, dookoła nie. Ej, tutaj lepiej, bo tutaj mniej tego nałożyłem. Tu mam tego za dużo. Boże, kochany. Okej, pięknie wyszło. Złotym sobie tylko tutaj brzegi zrobimy. Pod brwiami. O, fajnie to tak rozjaśniło trochę ten fiolet. Mhm. Nie mogę tego zmazać! Ja pierdzielę, dobra, to żeby było symetrycznie. Też rozmarzemy. Ale tu jest jeszcze taki fajny brązowy, ja bym go wykorzystał. O, jeszcze poliki trochę. Ej, to miało mi kontury zrobić. O, o! Ale sposób mam, ty. <laughs> Czarodziejski proszek Harry'ego Pottera, ale drugą stroną zrobimy. To jest taki rozbłyszczacz. Na obrazie jak sobie malowałem, to wiesz, masz dużo przestrzeni, różne kolory, a na twarzy to tak mało miejsca, nie? Prawda jest taka, że mało miejsca trzeba dobrze zagospodarować. Rozświetlę sobie czoło, chociaż nie wiem, czy to był dobry pomysł. No to gumisiowy żel. Gdzie wy sobie to wkładacie? Lip gloss, dobra, czyli znowu lip. A, aha, aha, aha. Ej, ale to zajebiście smakuje. Pachnie takim kisielem.
Okej, mamy to. Teraz ważna rzecz, rzęsy. Ale którą stroną właśnie? Czy tak? Czy tak? Ryzyk fizyk, żebym tylko sobie w oko tego nie wsadził, bo będzie koniec, nie? O kur... ale brwi mam, ty. Brwi, <laughs> rzęsy. Dolne też robicie? Gdzie jeszcze wiedział, którą stroną właśnie to robić, nie? Dobra, ja już wolę z tym nie ryzykować. Ale zobaczcie. I ostatnia rzecz, ciemny eyeliner na noc. Ciemny ajajaj na noc. Widzę, że patrzysz, jak patrzę na nią. No nie da się tego odkręcić. A jakbym... Aha, dobra. Eyeliner. <laughs> Ciężkie te nazwy. Ale to jest ciężkie! Telepie ręka, ty. Muszę mieć... O, na biurku. <laughs> I smutno mi się zrobiło. Chyba że to tylko na górze się robi. Jeszcze lewą ręką tak muszę, nie? Powyginany cały. No nie dam rady, ty. A prawą spróbuję. Oła, kurwa, sobie w oko wsadziłem. O, babe, look at this. Oho. No i znowu zduczyłem, po co ja pod tym okiem to robię? I co sądzicie? <laughs> Teraz to już po dwóch piwach, nie? <laughs> Spytajmy jeszcze Ewci. <laughs> Ewcia, jak ci się podobam?
Bardzo.
No widzicie? I cokolwiek nie napiszecie w tych komentarzach, ja wiem, że Ewcia ma zawsze rację. Dziękuję, ty też.
Ty chłopakiem jesteś, bo ja jestem dziewczyna.
Nie dziwię się, że się o to pytasz.
Ja też.
<laughs> Przetestowałem nowe kosmetyki LEXY CHAPLIN. Bawiłem się świetnie. <laughs> Nigdy więcej. Do jutra. Bless.